Dzień dobry Państwu. Dzisiaj z nami dyrektor szpitala imienia Świętego Łukasza w Bolesławcu, pan Kamil Barczyk. Dzień dobry, panie Kamilu.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie Kamilu, COVID, COVID i po kowidzie. Ile powinien zarabiać lekarz podczas kowida, pana zdaniem?
Ciężkie pytanie, godnie przede wszystkim, tak żeby był usatysfakcjonowany wynagrodzeniem, żeby to wynagrodzenie było atrakcyjne, żeby było współmierne do tego, co wykonuje. I ciężko powiedzieć wartość, ale jeżeli lekarz, personel medyczny odpowiada za ratowanie życia pacjentów, to myślę, że to wynagrodzenie powinno być na tyle atrakcyjne, żeby ten personel nie uciekał z tego zawodu, żeby nie wyjeżdżał z kraju, więc to powinno być globalnie ustandaryzowane wynagrodzenie i porównywalne do krajów Unii Europejskiej, Zachodu. To jest bardzo ważne, bo rynek mamy otwarty, każdy może wybierać, gdzie chce pracować, a ważne jest, żeby personel medyczny zostawał w Polsce i leczył Polaków.
A panie Kamilu, no to prawie osiem tysięcy za trzydzieści minut pracy. To godna praca dla lekarza, bo N I K robi takie kontrole i wychodzą takie rzeczy. To nie u nas, od razu mówię.
Tak, pani mówi tutaj o takim systemie dodatków covidowych, które zostały przeznaczone przez ministra zdrowia, wydane poleceniem ministra zdrowia, które dodatki covidowe były wypłacane na rzecz personelu medycznego. Tutaj, tutaj absolutnie ten system Ten system był tworzony ad hoc, ten system był tworzony z potrzeby chwili i on nie był doskonały i tutaj jednoznacznie można stwierdzić, że on nie był doskonały.
No on bardzo nie był doskonały, bo parlamentarna, parlamentarny zespół do spraw nadużyć i naruszeń prawa w związku z kowidem właśnie ruszył.
Do wielu nadużyć.
A jak było z dodatkami w naszym szpitalu? To też były takie duże kwoty, takie trzydzieści tysięcy na miesiąc dostawał ktoś w ramach pracy podczas kowida z lekarzy naszych?
Zasadą podstawową było, że personel medyczny mógł otrzymać w jednym miejscu pracy kwotę do piętnastu tysięcy złotych w zależności od czasu przepracowanego i proporcjonalnie do otrzymywanego podstawowego wynagrodzenia. Więc ta maksymalna kwota w szpitalu, w pojedynczym miejscu pracy wynosiła maksymalnie piętnaście tysięcy złotych i tutaj akurat tej bariery przekroczyć nie można było.
A dodatki do tego też? Czy to, to piętnaście tysięcy to jest taka cała, cała suma, najwięcej ile lekarz mógł zarobić podczas kowida?
Nie, nie, nie. To jest tylko i wyłącznie wartość dodatku związanego z realizacją świadczeń zdrowotnych na podstawie wydanego polecenia ministra zdrowia dotyczącej pandemii COVID dziewiętnaście.
Okej. Czyli rozumiem dodatek plus pensja, czyli taka suma trzydzieści tysięcy na miesiąc to jest realna suma, którą można było zarobić podczas kowida.
Tak, dobra matematyka, tak jest.
Dobrze, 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 bo matematyka jest ważna w życiu. No to dobrze, a teraz po kowidzie taka pensja średnia lekarza, na przykład, który przyjmuje w przychodni zdrowia, w jakiejś specjalistycznej poradni, mniej więcej oczywiście, bez, bez szczegółów, tyle ile pan może powiedzieć, to ile na miesiąc?
To y, ogólnie lekarze, czy w ogóle personel medyczny, ale rozumiem, że skupiamy się na lekarzach, bo tutaj mówimy o największych jakichś kwotach, reguluje ustawa o minimalnym wynagrodzeniach w ochronie zdrowia.
Mhm.
I ta ustawa teraz jest aktualizowana i od pierwszego lipca będą obowiązywać nowe kwoty wynagrodzenia w ochronie zdrowia. I to minimalne wynagrodzenie w ochronie zdrowia od pierwszego lipca, bo to już należy tak się posługiwać, bo to już niewiele czasu zostało, maksymalne wynagrodzenie to będzie kwota około dziewięć tysięcy dwieście złotych wynagrodzenia zasadniczego. Tutaj jest ważne wynagrodzenia zasadniczego, bo od tej kwoty będą naliczane zgodnie z kodeksem pracy wszelkie dodatki, czy wszelkie należne dodatki stażowe, funkcyjne, liczone nadgodziny ewentualne, jeżeli ktoś takie posiada, czy również pracę w nocy i święta. Więc to wynagrodzenie może być no nawet wielokrotnością, w zależności kto ile czasu pracuje.
Czyli nawet do dwudziestu tysięcy, tak? Taka dwucyfrowa suma. To ja, ja mam taką historię i, i taką zagadkę mam dla, dla pana, panie dyrektorze. Ja panu opowiem taką historię, a pan mi powie według pana, czy wydarzyła się ona w niepublicznym, czy w publicznym zakładzie zdrowotnym, czyli u prywatnego lekarza, czy tak jak idziemy na N F Z. Jest skręcona kostka, idzie pan do, na zdjęcie, przychodzi pan ze zdjęciem, lekarz, który pana przyjmuje, rzuca okiem na kostkę, na zdjęcie, nie podaje diagnozy, ale mówi, że będzie wszystko dobrze, że trzeba chodzić, do, chodzić w ortezie kilka dni. Pytamy się lekarza, kiedy i gdzie taką ortezę kupić, a lekarz odpowiada, no chyba nie w warzywniaku. Gdzie mogłoby to się wydarzyć?
Orteza to jest wyrób medyczny, więc wyroby medyczne kupuje się zazwyczaj w sklepie medycznym. I często
Tak, ale czy lekarz mógłby powiedzieć, tak, to uważa pan, że to jest tak w porządku, zamiast odpowiedzieć, nie wiem, w sklepie medycznym, bo u was na przykład się znajduje taki fajny sklep medyczny, pozdrawiamy go.
Nie, no oczywiście ta komunikacja z pacjentem, no niestety jest często no nieprawidłowa prowadzona i to, co pani powiedziała, no to oczywiście jest nieprawidłowy przekaz komunikacji między akurat lekarzem a pacjentem i oczywiście pacjent nie ma obowiązku orientowania się po systemie ochrony zdrowia i po to jesteśmy, i po to jest personel medyczny, po to są pracownicy administracyjni na przykład w naszym szpitalu, po to jest rzecznik praw pacjenta w naszym szpitalu i to też jest wyjątkowe stanowisko, które takie problemy powinien rozstrzygać i komunikować prawidłowo, z pokorą, z uczciwością, żeby jak najlepiej pacjent był poinformowany o przebiegu leczenia swojej choroby, gdzie się ma dalej zgłosić, bo przecież tutaj opieka zdrowotna to jest bardzo skomplikowany system działający i składający się z wielu, bardzo wielu podmiotów na wielu szczeblach.
Ale oboje, oboje się zgadzamy, że można być milszym, bo jest, bo do czego ja zmierzam, tak? Państwo zmieniają nazwę, żeby być bliżej ludzi, szpital to ludzie i to jest jakby najbardziej reklamowo bardzo dobre, bo to jest ogromnie ważne, zwłaszcza przy szpitalu, który jest powiatowym szpitalem i wydawałoby się, że przy takich zarobkach, bo też mam wiedzę o tym, że bardzo godnie tutaj zarabiają lekarze, można by było dla tego człowieka być trochę milszym, bo cały czas jest ten problem, że za pieniądze lekarz jest sympatyczny, no taki potoczny, może to jest oczywiście krzywdzące, a za pieniądze z N F Z-u, czyli za tak zwane bezpłatne, bo to wcale nie jest bezpłatne, no ten lekarz już po prostu traktuje tego pacjenta trochę gorzej. Czy wy coś robicie w tym kierunku w szpitalu, żeby to zmienić? Jakoś rozmawiacie z personelem?
Znaczy tak, jeżeli pani nawiązuje, że taka sytuacja miała miejsce na przykład u nas, no to za każdym razem proszę zgłaszać takie sytuacje, bo po to jest choćby osoba na stanowisku Rzecznika Praw Pacjenta, aby takie sytuacje wyjaśniać. Jeżeli w takich sytuacjach nie będziemy wiedzieć, no to nie możemy reagować w odpowiedni sposób. Oczywiście bardzo ważna jest ta komunikacja z pacjentem, bo oprócz samej, samego merytorycznego podejścia samego merytorycznego podejścia do opieki ważna jest ta komunikacja. To właśnie ministerstwo narzuca, to jest taka rewolucja, można powiedzieć, żeby zwrócić uwagę na jakość obsługi pacjenta. Tutaj porównujemy właśnie tą jakość obsługi pacjenta do tych standardów korporacyjnych, do bankowości często, do innych usług i również te zwiększone finanse mają.
To, to ja zapytam, panie, ja przepraszam, że tak wejdę w słowo, ale zapytam w takim razie, czy od czasu do czasu przychodzi pan na przykład na S O R i słucha pan, jak są przyjmowani pacjenci? Tak, ja nie mówię, że jest źle, z tym jednak miejscem w szpitalu zawsze my, dziennikarze, dostajemy najwięcej jakby informacji, że coś poszło nie tak, bo tam jest pacjent, który mocno cierpi i jest w ogromnym stresie, tak? Także to zupełnie jest inna rozmowa.
No i mało tego, jest to jednostka, która przyjmuje najwięcej pacjentów ze wszystkich jednostek szpitalnych, bo około piętnastu tysięcy hospitalizacji w ciągu roku to jest tylko i wyłącznie realizowane w szpitalnym oddziale ratunkowym. I jestem codziennie akurat w tym miejscu, przysłuchuję się rozmowom, przysłuchuję się diagnozom stawionym na szpitalnym oddziale ratunkowym i akurat mogę powiedzieć z takiego ogólnego stwierdzenia, że naprawdę jest to bardzo dobrej jakości szpitalny oddział ratunkowy i tutaj absolutnie nie mam się czego wstydzić, wręcz przeciwnie, jestem dumny z tego oddziału.
Czyli można pana spotkać na S O R-ze. A co z połączeniem z, ze szpitalem w Żaganiu?
Tak, ostatnimi czasy rozmawiamy ze starostwem w Żaganiu odnośnie ewentualnego przejęcia obiektu czy dzierżawy obiektu tamtego szpitala. I na tym, i na tym rozmowy polegają. Głównie teraz szpital w Żaganiu jest obsługiwany przez szpital w Żarach i w decyzji starostwa tutaj jest decyzja, czy umowa będzie kontynuowana, czy również rozwiązana.
A to, to pozwoli nam dać, to pozwoli nam na dwa szpitale pod pana zarząd, zarząd, rządami, że tak powiem?
Starostwo ma takie możliwości. Pozwoli, nie rozumiem, jeszcze raz. Gdyby...
Znaczy dla powiatu, czy to będą dwa szpitale, czy to, jak to, jak to w ogóle będzie wyglądało tak dla ludzi?
Znaczy tak, dla mieszkańców z Bolesławca nie powinno się za wiele zmienić. Ewentualnie dla mieszkańców szpitala w Żaganiu powinna być zwiększona dostępność do świadczeń zdrowotnych, bo o tym rozmawiamy. No i przedstawiamy jakby swoją wizję rozwoju przykładem tego, co się dzieje w Bolesławcu. Oczywiście również mówimy tutaj o takim przedsiębiorczym podejściu, czyli duży może więcej. Jeżeli będziemy więksi, to będziemy mogli liczyć na nowe świadczenia również dla mieszkańców powiatu bolesławieckiego.
Mhm. No właśnie, a czy okulistyka i laryngologia?
Ale to są ogólne takie stwierdzenia.
Ja, ja zapytam, bo to też interesuje naszych odbiorców. Okulistyka i laryngologia, czy będzie u nas? Czy taka, takie są plany, czy mamy taką nadzieję?
No, plany oczywiście są dużo szersze niż okulistyka i laryngologia, ale to jest naprawdę w fazie pomysłów i chyba zbyt wcześnie, żeby cokolwiek deklarować i mówić w innych oddziałach, bo tutaj mamy dużo jeszcze bardziej ambitne plany, więc Więc tutaj jeszcze zbyt wcześnie mówić o powstawaniu kolejnych oddziałów.
Mhm.
Na razie możemy, mogę powiedzieć, że możemy się cieszyć nowoczesnym oddziałem udarowym, co udało się od pierwszego kwietnia uzyskać, zakontraktowanym rezonansem i tomografem. Na pewno teraz w najbliższej przyszłości, takiej najbliższej, czyli około miesiąca, zostanie utworzona poradnia neurologiczna z dostępem do programów lekowych, więc praktycznie co miesiąc coś nowego się otwiera i to takiego znaczącego i strategicznego dla mieszkańców naszego powiatu. I to mnie bardzo cieszy. I tym mogę się pochwalić.
Nas, nas też bardzo cieszy. W takim razie dziękujemy za rozmowę i życzymy, żeby się wszystko dobrze układało również w kontaktach z klientami i z pacjentami. Dziękuję bardzo za poświęcony nam czas. Do widzenia Państwu, do widzenia Panu.
Do widzenia.